Spójrz na Ziemię z kosmosu, nie ma tam granic. Nie widać państw, murów ani zasieków. Tylko jedna piękna planeta. Granice istnieją tylko w naszych głowach. To my rysujemy kreski na mapach i mówimy: to moje, tamto twoje. I od tysięcy lat jesteśmy gotowi zabijać się o te kreski. Ludzie giną za kilka kilometrów ziemi, za linię, której nie zobaczysz z orbity, za ideę, którą ktoś kiedyś wymyślił i nazwał ojczyzną. A przecież z kosmosu widać coś innego. Widać oceany, góry, pustynie, miasta, widać życie. Ale nie widać tego, co nas dzieli. Dlaczego więc pozwalamy, by granice decydowały o tym, kto jest człowiekiem wartym pomocy, a kto obcym, którego trzeba nienawidzić? Granice sprawiają, że jedni rodzą się w bogactwie, a inni w biedzie. Granice sprawiają, że jedni mają paszport otwierający świat, a inni są uwięzieni tam, gdzie nie mają przyszłości. Granice są jak mury w naszych sercach. Mówimy, ci są nasi, tamci są inni. Ale przecież wszyscy jesteśmy z tej samej planety. Wszyscy oddychamy tym samym powietrzem. Wszyscy patrzymy na to samo niebo. Kosmos nie zna słowa obcy. Kosmos zna tylko istnienie. To my stworzyliśmy podziały, które czynią z nas wrogów. I może właśnie w tym tkwi nasz największy błąd. Zamiast patrzeć w gwiazdy i szukać jedności, my patrzymy na mapy i szukamy powodów do wojny. Granice, których kosmos nie zna, zniszczyły już miliony istnień. A jednak wciąż wierzymy, że są potrzebne. Ale prawda jest prosta. Żaden mur, żadna kreska na mapie, żadna flaga nie uratuje nas, kiedy planeta zacznie się buntować, kiedy zabraknie wody, czystego powietrza i spokoju. Wtedy może zrozumiemy, że granice nie mają znaczenia, że jesteśmy jednym gatunkiem na jednej planecie, na drobnej niebieskiej kropce w nieskończonym kosmosie. Ale czy nie będzie już wtedy za późno?